Cześć wszystkim, witam w pierwszym odcinku z Papa's Freezeria w sezonie drugim, czyli w sezonie, w którym zrobię wam formę jednodniową. Tak jest, czyli jeden odcinek, każdy dzień będzie miał swój odcinek, czyli jeden dzień to jeden odcinek. Dzień się kończy, kończy się odcinek. Maksymalnie w terminie mogę wam zrobić 3 dni. Jeżeli oglądaliście już te papaski, które mają formę jednodniową, no to znacie. Bierzemy sobie Penny. Nazwiemy się oczywiście Grzesiek z dwójką, bo drugi sezon, tak. I teraz tak, no, przypomnieć sobie trzeba historię, nie? Jak się stało, że znaleźliśmy się w Papa's Fryzjerii, nie? Czyli Penny sobie wypatrzyła wakacje, <clears throat> te oto reklamy przeczytała w ulotce, tak. Papas przyszła do fryzjerii, Papa Louie właśnie pokazuje jej ten. Zadzwonił budzik, że Papa Louie musi wyjść, to wyszedł, Penny sobie obserwuje morze, statek, no i z którego wychodzą klienci i tam mają strzałkę, że idą do Papa's Fryzjerii. <clears throat> Więc tak, zobaczymy, jak to pójdzie, tak. Mogę już to? Nie, nie mogę tego. Wracam do początku, nie? Zrobiliśmy serię do końca. Pierwszy sezon się skończył, nie? No, że ze względu na to, że chciałem wam zrobić formę jednodniową, no to <clears throat> robię wam serię od nowa. Tym bardziej, że wiem, że lubicie papaski. A mój kanał ostatnio bardzo w papaski się zamienił. No są oczywiście inne gierki niż papaski, no bo jakby kanał miała być samymi papaskami, to <clears throat> no, za długo by nie pożył chyba. <laughs> Dobra. Wow. No i szkoda, że nie mogę tego teraz trasznąć. Totalnie nie pamiętam, czego nie pamiętam. Na razie wszystko idzie dobrze. Truskawka, czekolada i waniliowy syrop, nie? Waniliowy syrop to jedno, w drugim jest truskawka i nie wiem co drugie. No, już jest gotowa. Fioletowe. Czy na pewno pamiętam to, że są te przyspieszacze, które mają swoje blokady. No niestety to zamówienie nie będzie perfekcyjne ze względu na wiecie co. Odlicza mi to, nie wiem, nie patrzyłem ile sekund. Lewo, centrum i prawo. Okej. Nie wiem jak. Finish. And drag this Sunday's ticket onto the ticket holder to label it. No.
Build i top. Okej. No tego niestety nie mogłem poprawić, bo miałem tutorial. Ale druga osoba to był Tony. I teraz tak. W terminie 3 dni mogą być, nie? No chyba że będzie to live albo premiera, no to wtedy co innego. Tak jak zwykle, tak jak było przy... Strasznie to. Tak jak było przy... Do tej pory, nie? Z papaskami. Tu są 3 do wyboru. 5 jest do odblokowania. 5. <clears throat> Tutaj trzeba klikać, bo w ogóle zapomniałem o tej opcji, nie? To jest ta opcja, której nie pamiętałem, że trzeba było robić. Bo jak pamiętacie, to wiecie, co tam było. Jak nie pamiętacie, to nie będę wam mówił. Nie będę mówił, po co mam wam mówić, coś co możecie sami sobie sprawdzić. Osiągnięcia oczywiście zrobimy. Nie wiadomo, czy uda nam się dokończyć drugi sezon, ale oczywiście będziemy się starać, żeby w tej formie też dojść do końca sezonu. No długo nam to nie zajęło, nie? Fryzjeria przez rok się skończyła. Pierwszy sezon. Po prostu szczerze mówiąc, trochę mi też brakowało tej kombinacji, że wszystkie papaski grałem, no to niby, że mówiłem, że nie zrobię więcej sezonów, no ale jak widzicie, no zrobiłem. Jeżeli nie lubicie papaski, to nie będziecie mieć tego za złe. No dobra, 5 minut i już jesteśmy po pierwszym dniu. No tutaj za dużo do roboty nie było, nie? <laughs> Build nie wyszło, top nie wyszło. No top to nie jakaś nowość nie jest. Z reguły jakaś klasa nie wychodzi 100%. Nieważne jaki papas. Żeby wszystkie klasy były 100%, to trzeba mieć szczęście, nie? 104 punkty brakło. Okay. No. W tym miejscu będę się z wami przywitał, żegnał, tak. Moje zdanie, dzięki za oglądanie, łapeczkę w górę i tak dalej. Nie będę mówił, bo to jest wam znane. I nie żeby wam to mówił codziennie Papa's Freezerii, czyli co odcinek. Czasami bym... No, czasami będzie tam 3 dni w terminie, no to byście usłyszeli to 3 razy. No ale okej. Uznałem, że oszczędzę wam tego, bo wy już to znacie, nie? W innych odcinkach to mówię, no to wystarczy. No to cześć!